Cześć, ja się nazywam Pater i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I e, przyszła do mnie paczucha. Tutaj sobie zaraz zobaczymy, co jest w środku. Ja mniej więcej mogę się spodziewać, co tutaj może być w środku. Mam nadzieję, że to to, co zamawiałem, bo mm, raz chyba zdarzyło mi się, że dostałem nie to, co zamawiałem, ale to po prostu chodziło o słuchawki i tam nie zostało to do końca wyjaśnione. Mamy oczywiście folię bąbelkową, ja wam zaraz pokażę całą zawartość. Aha. Dostaliśmy zawartość dodatkową. Tu już nic nie ma, więc to możemy sobie odrzucić. I dostaliśmy Forever Tempered Glass. A tak z ciekawości to zobaczcie, na jaki to telefon. Zoomuj się. Nokia trzy jeden Plus. Plus. A tak śmieszkując, to to nie jest to, co chciałem zamówić. I nie, nie pomylił się ktoś, po prostu takie wypełnienie, żeby właściwej rzeczy nic się nie stało. Będę miał pamiątkę po Nokii trzy jeden. Też nigdy nie miałem i w dzisiejszych czasach nie polecam Nokii. Zobaczcie, ile tego jest tej folii. W środku. Wow. Mamy Mass Effect Trilogy w folii. Jest jako nowa? Może bo... Box po grze, przesyłka. To czemu to jest zafoliowane? Hello, ktoś mi wytłumaczy. Folia bąbelkowa oczywiście się przyda yy, do wysyłania. I zobaczcie, mamy folię. Często jest tak. Nie no, mamy ją nadciętą. Mamy ją troszkę nadciętą. Ale powiem wam, że często jest tak, że dużo sklepów yy, mają swoje jakieś takie, że robią tą folię. I zobaczmy sobie, co mamy w środku.
Gra jest na Origina. Z tego względu wziąłem, że fajnie wygląda pudełko. Nie mam tej gry w późniejszym czasie, może sobie ją kupię. Ale wiecie, jak to ze mną wygląda. Tu mamy całą owlutę. Tak ona wygląda. Złap zooma. I z przodu tak. Jeżeli chcecie bardziej przeczytać, to sobie zatrzymajcie klatkę. Yy, I całość wygląda mniej więcej tak. Wy będziecie pierwsi. Może nie. Wszystkie płyty wyleciały jak ta lala. Pięknie. Ulala. Panie. Wszystko wyleciało. Masakra. Nie wiem, jak to miało być prawidłowo. Liczę, że to tak. I tak to... Kabel. I tak to wygląda w środku. Mam nadzieję, że to widać, bo ciężko mi jest to pokazać, bo płyty lecą. I w środku jeszcze powinna być zawartość dodatkowa, której nie dostaliśmy. Szkoda. Nawet jak klucz jest wykorzystany, to powinniśmy to dostać. Czemu te płyty tak wypadają? Coś ja nie tak robię, czy jak? A nie chcę ich uszkodzić, bo wiecie, może te płyty są mało warte, ale w późniejszym czasie taką wartość nawet sentymentalną mogą mieć. Sobie zobaczymy zaraz. Już wiem mniej więcej, jak to trzeba włożyć. Hello, everybody, pomarańcze. Tak? Jak ja to włożyłem? E, dajcie mi chwilę. Widzimy się za chwilę, jak ja to ogarnę. Okej, ogarnąłem to i nie było to zbyt fajne. Mocowanie płytek. Tak wygląda e, nasz tył. Zoomuj się. O, tak wygląda nasz tył. Ja tak zerkam, czy się zoomuje z moją kamerką. I e, w tym zestawie mamy trylogię trzech gier Mass Effectowych.
Mamy trylogię trzech gier. Mamy Mass Effect Trilogy jedynkę, dwójkę i trójkę. I ostatnia to jest Andromeda. To chyba wyszło za czasów Andromedy. E, taki boksik. Jest to dosyć fajna rzecz, z tego względu, że jak e, będziemy mieli mm, w późniejszym czasie na pewno dadzą to gdzieś w jakichś banglach albo coś tanio i będziemy mogli sobie mieć po prostu płytkę kolekcjonerską. Tak samo jak jakiś czas temu Ubisoft dał Unity z jakiejś okazji, akurat e, tam była nieszczęśliwa okazja, pożar w Rotterdam i tam Ubisoft po prostu to dał. Nie są drogie te gry, bo łącznie z wysyłką mnie to kosztowało siedem dziewięćdziesiąt, więc jak za grę pudełko w fajnej edycji, to jest naprawdę warte swojej uwagi. Jeżeli wy kupujecie takie pudełka, to gorąco polecam. Linka do tej właściwie tego sklepu to wam nie podam, chyba że sprzedawca miał kilka sztuk, ale nie jestem tego pewien. Ale jeżeli miał kilka sztuk, to podam wam linki w opisie materiału do dokładnie tej edycji, do tej samej co ja kupiłem. Jest to Only D V D Compatible i to jest gra od BioWare. I oczywiście do aktywacji potrzebujemy klucza do Origina, którego nie mamy w zestawie. Jak wiecie, no taniej jest kupić same, samą pudełko, box, niż grę z kluczem. Dlaczego mi jest to potrzebne? No tak jak wspominałem, dlatego chociażby, że w późniejszym czasie liczę na jakiegoś bungla albo Ubisoft czy E A w tym wypadku potrafią, e, lubią rozdawać niekiedy gierki za darmożkę i może się okazać, że Mass Effect Trilogy będzie jako bonus w jakimś bunglu za tanią e, opcję do kupienia, czy będzie za darmo dodawany e, w gratisie przy jakiejś okazji. Jeżeli Wam się spodobał ten materiał, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Nie zapomnijcie też patrzeć w linki w opisie materiału do sklepów z gadżetami, takimi jak koszulki, kubki czy podkładki chociażby pod myszkę. Są to dosyć wysokiej jakości produkty, bo nieraz zdarzało mi się zamawiać z tej, z tych stron, na których mam swoje produkty i jakościowo nie odbiega od e, dobrych e, chociażby t-shirtów, bo akurat zamawiałem t-shirta z własnym nadrukiem i nie odbiega od żadnych e, t-shirtów. E, to nie są takie typowo chińskie gadżety. Jednocześnie zapraszam Was do Linków społecznościowych do Instagrama, do Facebooka i do Twittera. Na Twitterze ostatnio długo mnie nie było. Teraz YouTube nie ma takiej opcji, że wrzuca filmy typowo pod Twittera, że możemy sobie bezpośrednio zobaczyć, kiedy on się pojawi. Ja staram się nadrabiać to na e, Facebooku, na moim fanpage'u na Facebooku, jeżeli to by było tyle. I to jest tyle. Widzimy się w kolejnym materiale na moim kanale, a przed nami niesamowity test klawiatury mechanicznej. Zobaczycie, e, jaką klawiaturę będę chciał Wam pokazać i na jakich switchach. Ale o, o wszystkim dowiecie się w późniejszym czasie. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!